Dla mnie to orzeźwienie było czymś wyjątkowym. Zobaczyłem wielu młodych, którzy tak jak ja wierzą w Boga. Zobaczyłem, że z każdej trudności można wyjść. Te świadectwa bardzo na mnie wpłynęły. Atmosfera była cudowna. No i mam nadzieję na jakieś kolejne orzeźwienia wspólne. Super było. Pozdrawiam.
To był wyjątkowy wieczór pełen wrażeń i cudownych przeżyć.
Wyszliśmy orzeźwieni i przemienieni przez Pana Boga.
Mnie orzeźwienie bardzo wzruszyło, ponieważ poczułam działanie Ducha Świętego, który tworzy nas młodych taką jednością i powołuje do wielkich i wspaniałych rzeczy.
Było naprawdę niesamowicie. Można powiedzieć, że było nas tam miliony tysięcy. Atmosfera była super, a najważniejsze, że w obecności Pana. A żałowałem, że musiałem zmienić piosenki i nie mogę dołączyć do młodych pod sceną, więc mam nadzieję, że podobny będzie cały właśnie otwarty sezon orzeźwienia, więc nie traćcie czasu, tylko followujcie Orzeźwieni, Be Strong.